Serdecznie, z wami Sieradzki Moto-Gniezno. Dziś zaprezentuję kolejny sprzęt w mojej ofercie, a mianowicie jest to Honda Forza 125 z 2016 roku z przebiegiem tylko 31 tysięcy kilometrów. I co jest istotne, sprzęt jest bezwypadkowy, przyjechał po próbie kradzieży, więc miał prawy boczek przedni wyrwany i go nie było. Zakupiłem nowy, oryginalny w serwisie. Jest też nowa osłona wydechu. No i tak naprawdę to właściwie wszystko, co mu dolegało. Miał gdzieś tam jakieś ryski, zostały zrobione zaprawki. Tu na tym przednim błotniku została okleina, bo tu taka rysa była, więc nie chciałem malować, że zostawić oryginalny lakieru. I tak też to zostało. I co może z jakichś mankamentów na tym pojeździe, co jest? To tutaj gdzieś ma otarcie w tym miejscu. Tu na podłodze też delikatnie coś znajdziemy. Co jeszcze? No tutaj jest wszystko naprawdę ładnie. Tak jak mówiłem, osłona wydechu jest nowa. Opony, tarcze, klocki są wszystko bez zarzutu. Naprawdę w dobrym stanie. Co dalej? To może pójdę w tą stronę. Pokażę może tą tylną oponę, tarcz. Z tej strony. Tu jakieś ma od butów oczywiście stawiana na nóżkę centralną, ma ryski na tym. Tu właśnie gdzieś mówiłem, jakieś wyprawki, nie wiem, czy to w ogóle będzie widać, są zrobione. Tutaj też te pozy pod podłogą były, te listwy poobcierane, więc zostały też oklejone folią, żeby po prostu też ładniej to wyglądało. No tu coś znajdziemy, no to wiadomo, no są wszystko ślady jakieś tam użytkowania. I tu na przedniej owiewce też jakieś były tutaj lekkie ryski, więc zostały zrobione zaprawki, także nie malowałem. Zostawiłem to, żeby było, tak jak mówię, oryginalny lakier. Tu na przedniej owiewce jest też takie pęknięcie, ale takie jest, że to wszystko się trzyma, nic z tym też nie robiłem. Przednia opona, tarcz, więc tu naprawdę sprzęt jest w bardzo dobrej kondycji, ABS, regulowana ręcznie szyba na wysokość, oczywiście wszystko jest sprawne, system start-stopu, komputer pokładowy. No i co? Może go odpalę, nie był jeszcze dzisiaj odpalany, więc wydech sobie mogę złapać, jest zimny. Dwa kluczyki i ten przebieg 31 093 km dokładnie. No i oczywiście jak to Honda, odpala na dotknięcie, chodzi bez zarzutu, także naprawdę piękny skuter. Cóż, zapraszam wszystkich serdecznie do Moto-Gniezno po zakup tej pięknej Hondy, tym bardziej, że sezon właśnie za chwilę startuje, więc możesz się cieszyć tą wspaniałą jazdą, jaką daje jednoślad.